Witam was, dziewczyny i chłopaki. Ja, Pszczółka Malinka, zapraszam was na film o pewnej bardzo, ale to bardzo ważnej sprawie. Na początku będzie on trochę smutny, ale gdy go obejrzycie do końca, dowiecie się, dlaczego warto cieszyć się życiem i dawać radość innym. Oto tytuł naszego filmu. Hospicjum. To trochę trudne słowo, prawda? Ciekawe, czy wszyscy wiedzą, co ono oznacza. Pewnie niektórzy wiedzą, niektórzy nie. No dobrze, wyjaśnię, co to jest hospicjum. Najpierw opowiem wam bajkę. Pewnej wiosny na pewnej łące wyrósł przepiękny kwiatuszek. Był on tak piękny, że zachwycał wszystkie pszczółki, które przelatywały nad łąką. Zaprzyjaźnił się z jedną z nich. Kwiatuszek lubił słuchać muzyki, wygrywanej cicho na pszczelich skrzydełkach, a pszczółka uwielbiała widok roześmianej twarzy kwiatuszka. Kwiatuszek i pszczółka razem spędzili wiele cudownych chwil. Szkoda im było tylko tego, że były to krótkie chwile. Jak pewnie wiecie, my, pszczółki, jesteśmy stale zapracowani. Po każdym spotkaniu przyjaciele mówili sobie wesoło: do zobaczenia jutro. Któregoś poranka pszczółka zauważyła, że kwiatuszek nie jest taki wesoły jak zawsze. Coś go martwiło. Ale co? Czy dobrze się czujesz, kwiatuszku? Spytała pszczółka. Ach, smutno mi, odparł kwiatuszek. Życie jest piękne, ale dla mnie skończy się ono niedługo. Zobacz, słońce grzeje coraz mocniej, kończy się wiosna, niedługo przekwitnę, umrę. I w tym właśnie momencie kwiatuszek uronił płatek. Nie umrzesz, kwiatuszku, postanowiła pszczółka. Na pewno brakuje ci wody. Będę cię podlewać tyle, ile trzeba, abyś wyzdrowiał. Niestety kwiatuszkowi nie można było pomóc. Gubił płatki jeden po drugim i opadał z sił. Pszczółka zrozumiała, że nie odwróci losu. Każdy kwiat przecież kiedyś przekwita. Smutek pszczółki był wielki, ale trwał krótko. Pszczółki nie potrafią rozpaczać, wolą coś robić. Wiesz co, kwiatuszku? Powiedziała. Nie uzdrowię cię, to nie jest w mojej mocy. Ale mogę sprawić, że przestaniesz się smucić. I pszczółka zagrała na skrzydełkach najpiękniej, jak potrafiła. Jej muzyka nie była wcale smutna. Przypominała o tym, że każda chwila życia jest cudowna.
Gdy nasza pszczółka opadła z sił, pojawiły się inne, które też potrafiły pięknie grać. Kwiatuszek niedługo umarł, ale do ostatniej chwili swego życia był uśmiechnięty. Był szczęśliwy, że ma tylu przyjaciół. Tak, wszystkie kwiaty przekwitają, ale nie tylko kwiaty. Ludzie też umierają. Gdy tak się dzieje, wokół zawsze pojawia się smutek. Widzicie, co przeżywa rodzina w tym domu? Najstarszy jej członek, dziadek tych dzieci, jest nieuleczalnie chory. Niedługo umrze. Nic dziwnego, że wszystkim jest smutno. Dziewczynka płacze, jej mama też. Tych łez nie należy się wstydzić. A widzicie tego pana w białym fartuchu? Tak, to lekarz pracujący w hospicjum. Z dziećmi jest ktoś w koszulce z napisem wolontariusz. On przybył tu razem z lekarzem z hospicjum. Pomaga dzieciom przeżyć trudne chwile. Tłumaczy, co dzieje się właśnie z dziadkiem. Pozwala się wyżalić, wypłakać i nie mówi, że tak nie wolno albo nie wypada. To bardzo potrzebna praca. Wolontariusz pomaga we wszystkim, co może być trudne dla domowników pogrążonych w smutku. Kiedy trzeba, pomoże dzieciom w odrabianiu lekcji, przypilnuje, żeby zjeść obiad, a nawet zrobi potrzebne zakupy. Z hospicjum przychodzą do chorych lekarze, pielęgniarki i wolontariusze, czyli osoby lubiące pomagać. Wszyscy oni są jak pszczółki, które pomagają ciężko chorym i umierającym ludziom, a także ich rodzinom, przeżyć najtrudniejsze chwile. Niektórzy nie mają bliskiej rodziny, ale bo mają rodziny bardzo zapracowane i zajęte wieloma sprawami. Gdyby zostali w domu, byliby bez stałej opieki i czuliby się bardzo samotni i opuszczeni. Tacy chorzy trafiają do hospicjum stacjonarnego, takiego jak to. Spójrzcie, ile osób zajmuje się tutaj chorymi. Jedni dbają o to, by chorzy nie odczuwali bólu i żeby coraz słabsze ciała miały wszystko, czego potrzebują. Inni, przede wszystkim wolontariusze, robią wszystko, by ostatnie dni życia chorych były jak najbardziej szczęśliwe i wypełnione nadzieją. Co najważniejsze, wszyscy się starają, by nikt tam nie był sam, bez przyjaznej osoby obok siebie. W hospicjum może dziać się wiele zaskakujących rzeczy. Na przykład jasełka wystawione przez dzieci z pobliskiej szkoły. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile smutku może odgonić od chorego widok takich roześmianych aniołków i diabełków. To jest właśnie hospicjum, w którym dzięki małym i dużym wolontariuszom ciągle dużo się dzieje i po prostu tętni życie.
A czy dobrze wyjaśniłam, kto to jest wolontariusz? Powiem to jeszcze raz. To osoba, która lubi i chce pomagać. Dodam jeszcze, że wolontariusz nie prosi o zapłatę, ale wystarczy mu uśmiech chorego człowieka i słowo dziękuję od innych pracowników i wolontariuszy. A wiecie, że wy też możecie być, a może nawet jesteście wolontariuszami? Nawet jeśli żadne z was nie było jeszcze nigdy w hospicjum. Pomagać można na wiele sposobów. Dzieci, które w klasie przygotowują żonkile na wielką akcję o nazwie Pola Nadziei, to też wolontariusze. Ich praca to duża pomoc dla hospicjum. A każda pomoc dla hospicjum to przecież pomoc ludziom przeżywającym ostatnie dni życia. Ich pomoc daje radość i nadzieję zarówno chorym i ich rodzinom, ale także lekarzom, pielęgniarkom i wolontariuszom hospicyjnym. Uczennice i uczniów zbierających pieniądze na rzecz hospicjum też można nazwać wolontariuszami. Zbierają pieniądze na to, by hospicja mogły istnieć, by chorzy nie umierali w smutku i samotności. Chorych i starszych ludzi jest zawsze więcej niż pieniędzy na opiekę. Dlatego zbiórki z udziałem małych wolontariuszy to wielkie wsparcie dla hospicjum. A dzieci wystawiające jasełka lub po prostu odwiedzające chorych w hospicjum to oczywiście też wolontariusze. Wolontariusze, czyli osoby lubiące pomagać i sprawiające, że możemy powtarzać razem nasze hasło, że hospicjum to też życie. Nasz film zaczął się smutno, ale kończy się wcale nie smutno, prawda? Pamiętajcie, że słowo hospicjum nie znaczy wcale śmierć lub umieranie. Hospicjum to miejsce i ludzie, których zadaniem jest rozdawanie szczęścia w ostatnich chwilach życia. Pamiętajcie, że hospicjum to też życie. Zostańcie wolontariuszami hospicyjnymi. Pomagajcie starszym i chorym, których możecie spotkać także w waszym sąsiedztwie, na wsi i w dużym mieście. Cześć!